Dzień dobry Skorpionki, witam Was w czytaniu tygodniowym na tydzień bieżący od 23 do 29 stycznia bieżącego roku. Kochani, czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie dla osób, które miały to usłyszeć. Moi drodzy, dziękuję Wam za lajki, subskrypcje i komentarze. Kochani, zaczniemy sobie od karty opiekuńczej na ten tydzień dla Skorpionów i zobaczymy, jaki przekaz z góry jest dla Was na bieżący tydzień. Skorpionki. <clears throat> Działanie. Podejmuj działania. Podróż w poszukiwanie własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. <clears throat> Okej. Teoretycznie Skorpion podejmuje działanie w tym tygodniu, a bynajmniej jest taka prośba o podjęcie działania, ale co ciekawe, w poszukiwaniu własnego ja. O, zobaczymy. <clears throat> Skorpionki. Co może się wydarzyć? Oj. Jaka wasza energia ogólna? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca, finanse i rada dla Skorpiona. Nawet wypadł ten rydwan. A rydwan też mówi o ruszeniu i działaniu do przodu. A więc to działanie jest na rzeczy w tym tygodniu. W jakimś kierunku skorpionki będą działać. Dobra. Skorpionki. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. 7 pentakli. Co może się wydarzyć? 10 pentakli. Co w miłości? 6 pentakli. No, to jest tak monetarny tydzień. Rodzina, przyjaciele i najbliższe otoczenie. 10 mieczy. Praca i finanse. Paź pentakli. I rada lub wynik. Arcykapłan. Tak, w tle czytania sprawiedliwość, sąd ostateczny i rycerz buław. O, rycerzem buław 10 kilo. Dobra. Dobrze.
Skorpiony. 7 pentakli. Wasza energia ogólna. No właśnie. No nie powiem, bo jest możliwość, że pomimo jakiegoś waszego zniecierpliwienia <clears throat> i pośpiechu, na który będzie trzeba w tym tygodniu uważać, aby nie zaszkodzić sobie w jakichś dalekosiężnych planach, ale owszem, niektórzy z Was są w energii po prostu urlopu i odpoczynku, <clears throat> chwilowej przerwy. Być może czekacie na otrzymanie jakiegoś zaległego przelewu, albo on się właśnie pojawi w tym tygodniu. Jakieś finanse, na które czekacie, czyli jakiś zwrot z inwestycji. <clears throat> Moi drodzy, tutaj jest cierpliwość. Tu trzeba uważać na zniecierpliwienie, ale w 7 monetach jest informacja, aby uzbroić się w cierpliwość i dać szansę tym długoterminowym celom. Oczekiwanie w tym tygodniu jest związane z weryfikacją, z zasianym ziarnem, z plonami, na które czekacie, no, na które składała się Wasza ciężka praca. Tu w tym tygodniu widać powolny wzrost i będziecie w energii planowania przyszłości. Tak więc 7 pentakli mówi Wam o tym, żebyście pamiętali, że długoterminowe plany zakończą się sukcesem, ale wymaga to no właśnie tej pracy, tak? Tej pracy, cierpliwości, wytrwałości. Tutaj jakby w tym tygodniu następuje taki samoistny rozwój tego, co pielęgnowaliście. Wkładaliście jakiś cały wysiłek w to <clears throat> i kontrolowaliście też to, nad czym pracujecie, pracowaliście. I tak naprawdę, kochani, w tej chwili, no jakby w tym tygodniu nie robicie nic więcej. Jesteście w energii, może nie nic nie robienia, ale cierpliwego oczekiwania na rezultat swoich wysiłków oraz oczywiście na odpowiedni moment, aby podjąć kolejne działania. W każdym razie, no, jesteście gotowi na zebranie owoców swojej pracy i czekacie, kiedy ten zwrot z inwestycji przyjdzie. No, w tym tygodniu może przyjść jakiś przelew faktycznie zaległy lub po prostu jakieś finanse, na które czekacie. <clears throat> Drogi Skorpiony, co może się wydarzyć? Może się wydarzyć 10 monet. <laughs> No to chyba jest bardzo dobra informacja związana z tą siódemką pentakli, że może przyjść oczekiwanie, może przyjść wzrost, może przyjść jakiś też zwrot z inwestycji. Może przyjść naprawdę ten przelew, na który czekacie. <laughs> Tak, mogą przyjść te finanse, te zyski. Oprócz tego to może być czas wielu wspaniałości. Czas dobrych transakcji, negocjacji, dobrych operacji związanych z finansami też.
Być może ten tydzień będzie pod względem materialnym i bezpieczeństwa materialnego dosyć radosny i zechcecie podzielić się może swoim bogactwem z kimś. W każdym razie to będzie czas obfitujący, wiecie, w zyski wszelakiej natury. Czyli nie tylko materii, ale też i emocji, bo no w dziesiątce monet jest też pełnia spełnienia. Być może są skorpiony, które otrzymają w tym tygodniu albo odziedziczą coś, albo otrzymają spadek właśnie. Jeżeli czekacie na podział majątku, w tym tygodniu jest możliwe, że albo będzie to działanie, czyli podejmiecie decyzję, po prostu zaczniecie działać w kierunku być może, nie wiem, czy założenia sprawy o podział majątku, czy w ogóle podziału majątku, czy będzie już taka sprawa na wokandzie w tym tygodniu, jeśli o tym wiecie. No i moi drodzy, może się nawet okazać, że po tym podziale majątku będzie ta radość, z którą będziecie chcieli się i ta obfitość, z którą będziecie chcieli się z kimś podzielić w tym tygodniu, jeśli macie sprawę o podział majątku w tym tygodniu, bo jest taka możliwość, że no to będą właśnie te jakby zaległe finanse też może, na które czekacie, co przyczyni się do poprawy sytuacji materialnej. Może to też skutkować taką większą trwałością przedsięwzięcia finansowego, tego, w co chcielibyście tę kwotę zainwestować, bo tu jest możliwe, kochani, kupno domu, kupno mieszkania, jak najbardziej. No spore bogactwo i spory dobrobyt, no więc to jest bardzo mocno dla jakiegoś skorpiona może być taka sytuacja. I dzięki temu no, wydarza się dużo szczęścia i życie, i szczęście w życiu rodzinnym, i wzrastanie tego majątku w tym tygodniu. Czasem dziesiątka monet też wskazuje na małżeństwo, więc może być tak, że będą takie decyzje o małżeństwie i o podtrzymaniu tej rodzinnej tradycji. Właśnie stabilizacja, może to się odnosić do wymarzonego zawodu dla kogoś z Was w tym tygodniu, może być taka decyzja i o działaniu w tym kierunku. Mocno właśnie te sprawy majątkowe, spadkowe, czyli dziedziczenie, kupno domu czy mieszkania. I to jest mocno związane też dla kogoś, jeśli byłoby to małżeństwo, to, no to radą też w arcykapłanie jest to, aby, kochani, Aby stosować w praktyce te swoje przekonania, moje drogie skorpiony. Dobra. Co mamy w miłości? W miłości mamy 6 monet. Tak, te 6 monet. No tam ta energia wasza w tym tygodniu mocno kręci się wokół kwestii materialnych. Najwyraźniej one są dla Was istotne w tym tygodniu, mają znaczenie, bo nawet przekłada się to na obszar miłości. Aczkolwiek, wiecie co, no to może być spora hojność wasza lub drugiej osoby. Tutaj możecie uzyskać wsparcie zarówno emocjonalne, jak i finansowe. Możecie otrzymać też prezent. No właśnie i moi drodzy, oprócz tych prezentów, podarunków, 6 monet też mówi o spadku, pomimo że jest to w karcie miłości. Same spadki wszędzie, <laughs> moi kochani. W sensie nie jest spadek, że wiecie, że taka bessa na inwestycji, tylko w sensie spadek finansowy, jako otrzymanie spadku. Natomiast 6 już monet mówi o tym, żeby nie zmarnować tego daru i użyć go z rozwagą. Słuchajcie, w miłości możecie dostrzec też jakieś ukryte w sobie talenty i pokłady. Również oczywiście względem drugiej osoby, pokłady uczuć, pokłady emocji. I właśnie to wsparcie działać będzie na zasadzie dobroczynności, na zasadzie umiejętności dzielenia się i dawania. No i to będzie bardzo piękne, bo to przynosi Wam równowagę. Partnerstwo, równowagę w relacji, w związku <clears throat> i wspieranie siebie wzajemne. Tutaj, kochani, relacje i związki, znajomości w tym tygodniu będą opierały się na uczciwości. Rozwój idzie w prawidłowym kierunku, jak najbardziej tych relacji. Macie tutaj jasno określone względem siebie zasady. Dbacie wzajemnie o potrzeby swojej i drugiej osoby, tak? Czyli każdy z Was dba o potrzeby drugiej osoby. Jeżeli dopadają Was jakieś sytuacje kryzysowe, to w tym tygodniu świetnie umiecie sobie z tym poradzić i macie świadomość, że możecie w pełni liczyć na swojego partnera, partnerkę, na drugą osobę. Single kochane, macie w otoczeniu osobę, która jest Wam życzliwa, spogląda gdzieś tam Was w Waszym kierunku, a życzliwie obserwuje Was, ale to wiecie, w takim znaczeniu <clears throat> nie jako szpieg, tylko po prostu jest Wami żywo zainteresowana, zainteresowany, więc zwróćcie uwagę na tą osobę z otoczenia.
No tak. Ogólnie w miłości właśnie może się wydarzyć takie wspieranie siebie wzajemnie, udzielanie sobie wzajemnej pomocy, otrzymywanie tej pomocy na różnych płaszczyznach też. Może będziecie, kochani, razem z drugą osobą upiększać, słuchajcie, dom. No, może to też będzie związane z jakąś przeprowadzką, tak, że będzie potrzeba zmiany i ogólnie <clears throat> wystroju, tak? Albo po prostu upiększenia otoczenia wokół siebie. Co wobec tego w rodzinie, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie? Tutaj jest 10 mieczy. <clears throat> Skorpionki. W tej płaszczyźnie kończy się jakiś stary etap u Was. Kończy się jakiś etap. Może to być też koniec jakiejś relacji z jakimiś bliskimi osobami, z bliską osobą, z rodziną, tak, z jakąś rodziną. Jeżeli niektórzy z Was mają ten podział majątku, czy mają tą sprawę, no to już wiedzą, że być może również ta sprawa podzieli te rodziny, ale też może ta sprawa po prostu nie ma już kogo rozdzielać i dzielić, bo to już jest po, tak? I może się okazać w tym tygodniu, że będziecie kończyć jakąś relację, jakiś związek, w którym dotychczas byliście i mogliście wcale nie być w tej relacji, w tym związku emocjonalnie, uczuciowo, tylko po prostu fizycznie, czyli mieszkać na przykład z byłym partnerem, z byłym mężem, z byłą żoną, z byłą partnerką. No właśnie do czasu podziału tego majątku, do czasu uzyskania jakichś finansów na własną nieruchomość, <clears throat> czy na takie własne stanięcie na nogi i no może to właśnie przysporzyć tą dziesiątkę mieczy tej rodzinie, która no była od tej drugiej strony, tak, czyli może ktoś miał nadzieję, że skoro jednak razem, nie wiem, mieszkacie i że może to w jakiś sposób się ułoży, poprawi, nie wiem, zmieni. No ale może się okazać w tym tygodniu, że to jakby koniec tego wspólnego zamieszkania, bo ktoś z Was mógł osiągnąć, no właśnie, czy to spadek, czy to podział majątku, czyli osiągnąć finanse, na które jest już w stanie sam, sama przeprowadzić się też do miejsca, w które jest wasze, tak, a nie wspólne z osobą, z którą już na przykład formalnie nie jesteście. <clears throat> Moi drodzy, no ale to może być taki szczególny przypadek też, może być do nikogo, może być do jednej osoby. Możecie też poczuć, kochani, z jakichś względów ze strony najbliższego otoczenia Wiecie, tutaj też mogą być jakieś wasze obawy. Być może, że macie świadomość tego, że nie wszystkie jakieś wasze sprawy ułożyły się pomyślnie dla was w tej płaszczyźnie i jakby tu już nie możecie temu zaprzeczać. <clears throat> Natomiast pamiętajcie, że jeżeli ktoś zadał wam, kochani, jakąś z otoczenia, z rodziny, coś, co było niemiłe, niefajne, nie wiem, jakąś zdradę albo jakąś stratę właśnie w związku z tym, może oczekiwaliście, że dostaniecie więcej, dostaliście mniej, no może też tak być, tak? <clears throat> Chociaż 10 pentakli mówi o tym, że raczej będziecie bardzo zadowoleni, bo to jest dobrobyt, bogactwo, zamożność i więc to raczej nie będzie o to chodziło, o finanse, natomiast bardziej będzie chodziło o kwestie tutaj takie chyba jakiejś relacji, związku takiego, w którym jeszcze rodzina myślała, że coś z tego będzie, że jednak ze sobą będziecie, no ale chyba jednak nie będziecie. I tutaj właśnie to działanie. Być może Skorpion rzeczywiście będzie poszukiwał własnego ja i postawi ten pierwszy krok. Pierwszy krok, który, no właśnie, który może kogoś faktycznie też zranić, w sensie takim, że no zakończy to czyjeś oczekiwanie na jakąś tam nadzieję, tak, że to się poprawi, że to się zmieni, że nie wiem, że będziecie ze sobą, a jednak, no jednak chyba tak nie będzie. <clears throat> To może też dla kogoś informacja w rodzinie o końcu po prostu wspólnych planów, o pozbyciu się jakichś złudzeń co do jakiejś relacji, jakiegoś związku. Gdzieś może były jeszcze jakieś tam, jakaś iskierka nadziei, złudzenia, ale jakby to już rozwiewa te złudzenia. Zobaczmy sobie tą dziesiątkę mieczy, dlaczego to 10 mieczy u skorpionów w obszarze, czego ono by miało tak bardziej dotyczyć, tak? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Dlaczego 10 mieczy u skorpionów? <clears throat> Bo mamy asa mieczy. Sąd ostateczny i trzy puchary. No właśnie. No i tutaj to jest mocno jakaś, <laughs> może jednej osobie jakaś sytuacja, która może mówić o, kochani, o tym, że Tutaj może być czysta, chłodna kalkulacja. Tutaj może być prawda, którą ktoś po prostu będzie chciał raz na zawsze ją wypowiedzieć, ale to wiecie, taką swoją prawdę w znaczeniu, że to mogą być dyskusje, polemiki, mocne argumenty, tak? No i te mocne argumenty też mogą świadczyć w Asie Mieczy o tym, że tutaj czyjś sukces jest gwarantowany, tak? I tutaj w sądzie ostatecznym też następuje, zresztą ten sąd, patrzcie, tu była w tle sprawiedliwość, sąd ostateczny i rycerz buław. Więc już nawet z tła tego czytania widzimy, że a sprawiedliwość może jakiś skorpion mieć do czynienia z wagą, może tu być faktycznie rozliczenie, sprawy urzędowe, sądowe, prawne, podział majątku, rozliczenia, jak najbardziej, rozwody. Los rozlicza Was lub Wy rozliczacie kogoś, lub właśnie jest to takie rozliczenie, o jakim mówiłam wcześniej. Sąd ostateczny tutaj się powtarza, czyli powtarza się odrodzenie jakichś uczuć, odrodzenie jakiegoś związku, odrodzenie jakiejś miłości. To też jest, kochani, jakieś spełnienie w miłości, to jest też jakieś zadowolenie. Sąd ostateczny mówi też o uwalnianiu się, o odcinaniu. Wy po prostu tutaj wróciliście do jakiejś sytuacji albo do osoby w sensie fizycznym, nie emocjonalnym, po to, aby coś raz na zawsze zakończyć. Też tak może być. I tutaj jest takie raz na zawsze zakończenie. Dlaczego? No bo tu są trzy kielichy, bo jest radość, zabawa, świętowanie, być może czyjeś zaręczyny właśnie. No czy zaręczyny być może wasze, albo planowane zaręczyny z tą osobą, którą wiecie, no gdzieś tam jest tutaj miłość, partnerstwo, radość, więc jest partnerstwo z kimś innym. I w tle jest pokazana osoba ze znaku, to jest rycerz buław, to może być osoba ze znaku ognia, czyli baran, lew lub strzelec, ale wcale nie musi, to może być po prostu osoba, która ma taką energię, która jest no, taką osobą po 30 roku życia, nie, rycerz to po no może być po 30, tak do 45. No i w kierunku takiej osoby tutaj ktoś podąża, tak? W kierunku osoby, z którą jest ta miłość, jest ten ogień, jest to pożądanie, jest ta fascynacja wzajemna, jest ta akcja, jest ten ruch naprzód, tak? W kierunku tej osoby i tak może to wyglądać. No dlatego, moi drodzy, komuś tutaj zadajecie to 10 mieczy, tak? Owszem, ktoś może też Wam zadać w związku z tym, że Wy będziecie chcieć tak fizycznie odejść faktycznie, a ktoś może miał nadzieję w rodzinie, że z tego coś jednak będzie, a wygląda na to, że z tego już no, raczej nie będzie, bo Wy chcecie tą pełnię, spełnienie jakby przeznaczyć na życie i na swoje miejsce do życia z kimś innym. <clears throat> Dobrze, moje drogie.
Skorpiony, praca i finanse, paź pentakli. Bardzo ładnie tutaj. Jest jakaś nowa szansa w obszarze zawodowym. Nie wiem, czy w pracy, czy w Waszym biznesie, czy w Waszej firmie. I to może być też mocno albo w Waszym miejscu pracy, tak, czy też właśnie w Waszej firmie. Albo może to być też informacja o Waszym dziecku. O kimś, kto dopiero zaczyna, rozpoczyna karierę. No chyba że Wy rozpoczynacie też karierę dopiero w tej chwili, akurat, kiedy słuchamy tego czytania na ten tydzień. I moi drodzy, być może w tym tygodniu będzie jakaś praca wymagała, będzie czasochłonna, może wymagać jakiegoś wielokrotnej też weryfikacji, ale może to być taka praca, gdzie będzie wielokrotnie powtarzana jakaś czynność, tak? Natomiast może to być praca związana z obrotem finansowym, z handlem. Może to Wasze dziecko, kochani, oznajmi, że zamierza, kochani, no właśnie, że inaczej, że sam oczekuje wsparcia, bo może tak być, ale że zamierza, kochani, coś samemu tutaj finansowo tworzyć i po prostu może Wam przekazać takie dobre wiadomości w sprawach finansowych, że nie wiem, podjęła sobie jakąś tam pierwszą pracę. Wiecie, praca może być może nie monotonna, ale po prostu właśnie mocno taka, wiecie, skupiona na konkretnym działaniu, na wykonywaniu jakiejś czynności powtarzalnej. No jest to jakby może pierwsza praca czyjaś, więc ktoś jest zadowolony z tego, że ma. Wy zapewne będziecie zadowoleni z tego w Paziu Pentakli, że ktoś wkracza w dorosłość z taką pełną odpowiedzialnością i chce właśnie przejąć stery i próbować już samej, samemu zdobywać jakieś pierwsze finanse. Moi drodzy, w pracy, w finansach, co tu się jeszcze może wydarzyć? Jeżeli nie zdecydowaliście się wcześniej, być może zdecydujecie się na złożenie jakiegoś wniosku lub otrzymacie też jakieś orzeczenie związane z finansami, albo w ogóle będziecie gromadzić też jakieś dane dotyczące no może finansów, może też to będzie dotyczyło tych spraw finansowo-urzędowych, sądowych.
Ale równie dobrze, moi drodzy, może to oznaczać jakieś wasze nowe zainteresowania, nowe hobby i tu możecie odkryć coś nowego. Być może w tym, czym się zajmujecie, będziecie chcieć zrobić coś inaczej, coś zmienić albo dodać coś nowego do obecnego zajęcia. I możecie wpaść właśnie też na taki pomysł, albo być przed taką szansą i możecie z tej szansy po prostu skorzystać w Paziu Pentakli. Że to będzie coś nowego, czego na przykład wcześniej nie robiliście, stawiacie w tym pierwsze kroki, są to jakieś wasze pierwsze doświadczenia w tym, <clears throat> ale stwierdzacie, że chcecie dodatkowo się tym zająć lub chcecie w to wejść, no bo właśnie liczycie na to, że będzie to w dużym stopniu urozmaicenie dotychczasowych zajęć, ale też i być może urozmaicenie w dochodach. Ale to może być też tak, no właśnie, to może być też sporo czegoś takiego, co będzie, słuchajcie, to może być jakaś inwestycja w dochód też pasywny po prostu, związany z jakimś waszym zainteresowaniem, nowym hobby, które w tym tygodniu, na które w tym tygodniu wpadniecie, przyjdzie wam do głowy albo po prostu zechcecie w to zainwestować. Zainwestować w sensie czas, wysiłki i być może te pieniądze, które właśnie też zgromadziliście. W Radzie jest arcykapłan Skorpiony. Tak jak już mówiłam, po prostu stosujcie w praktyce swoje przekonania oparte na uczciwości, moralności, wierności. Bo tutaj, kochani, jesteście w stanie w tym tygodniu no być, albo stać się takim autorytetem moralnym dla kogoś, albo po prostu właśnie posiadać taką wiedzę, zgłębiać taką wiedzę, mieć też, być może będziecie mieć nowe perspektywy i będziecie chcieli się tą wiedzą podzielić z innymi. Radą jest to, aby zwracać właśnie na te istotne wartości, jak rozsądek, moralność, wierność, uczciwość. Oczywiście dla kogoś radą może być ślub, tak? Ślub, zaręczyny, małżeństwo, planowanie ślubu, planowanie zaręczyn.
Ok, tutaj możecie, kochani, też udzielać komuś cennych wskazówek życiowych lub możecie sami takie wskazówki też otrzymywać. Być może radą jest to, żeby właśnie komuś, jeżeli, nie wiem, może swojemu dziecku albo innej osobie, <clears throat> by udzielać tych wskazówek, tak, by pomagać, wspierać w tym zakresie. Skorpiony, podejmujcie działania, podróżujcie w poszukiwaniu własnego ja i postawcie ten pierwszy krok ku temu, co chcecie osiągnąć, jeśli jeszcze dotychczas nie postawiliście. Tak więc, moje drogie skorpionki, do następnego razu. Buziaczki. Pa, pa.